Siema wszystkim! Dzisiaj Wam pokażę pomysł na niebanalne kanapki, które zaskoczą Waszych rodziców, Wasze dzieci, Waszych znajomych i Billa Gatesa, który czyta Wasze myśli, bo nie ma nic lepszego do roboty. Na początku musicie sobie uprażyć trochę sezamu i pozyskać cenny miąższ z awokado. Teraz sezam przesypujecie do oddzielnej miseczki i musicie uprażyć sobie trochę słonecznika. Ja mam akurat już uprażony, także ten krok mogę pominąć. Do awokado dodałem 4 kopiaste łyżki słonecznika prażonego. Sezam sobie czeka na swoją kolej, a na patelni rozgrzewam olej. Damn! Zrymowałem! What's up, man? Rozgrzewam sobie groszek na tej patelni. Pamiętajcie, kochani, porada dla początkujących kucharzy. Nie wrzucajcie mokrego groszku na rozgrzany olej, bo miałem tutaj mały incydent pożarowy, który został na szczęście szybko opanowany. Do awokado i słonecznika dodajemy dowolną przyprawę. Ja akurat dałem przyprawę do sałatek i trochę papryki w proszku. Zaś nasz kochany groszek podlaliśmy sosem sojowym. Pamiętajcie, kochani, nie za dużo, bo będzie przesolone. No właśnie, przesadziłem z sosem sojowym i wyszło mi słone jak stopy szatana. Ale na szczęście opłukałem groszek pod wodą i jest w miarę okej. Teraz będę to rozgniatał w widelec. Widelec się niestety nie sprawdził, więc użyłem ręcznego blendera. On trochę mało tej pasty wyszło, ale akurat starczy na dwie kanapki. Jedna dla mnie i druga też dla mnie. To samo zrobiłem ze słonecznikiem i awokado, ale dodałem jeszcze troszeczkę wody, aby uzyskać konsystencję mniej więcej guacamole. Posmarowałem obiema pastami kromki chleba pełnoziarnistego. Można je oczywiście stostować, ale ja nie miałem na to czasu. Na kanapki położyłem trochę świeżego jarmużu i po 4 plastry ogórka. Nie macie pojęcia, jakie to jest dobre. Ja też nie, bo jeszcze nie próbowałem. Słoń Eustachy zawsze ocenia moje dania, ale tym razem nic nie mówi. To dlatego, że go z wrażenia zamurowało.